No, zacumowałem na jednej z wysp, na Śniardwym, ale troszkę tak od strony nawietrznej. I jest tutaj płycizna, tak równo z tymi, równo z tym tatarakiem. I niestety, żeby tutaj wejść, musiałem schować miecz, płetwę sterową podnieść. I tak mnie wiatr zepchnął w te trzciny. No ale że płyciutko jest do kolan, no to wszedłem do wody i po prostu ręcznie ustawiłem jacht. Rzucona kotwica, zacumowałem go też tutaj do konara, a z tyłu, żeby <laughs> wiatr mnie nie obracał, to ster zanurzyłem w piasku i zacumowałem ster. O, tutaj jest ster zacumowany, żeby go nie odwracało. No i jak? Wszystko chciałem zrobić na żaglach i pięknie by się udało, ale niestety, jak jest płycizna i trzeba miecz schować i jeszcze na wietrze to się robi, bocznym jakimś trochę dopychającym, no to to nie jest wesołe. No wesoło było. Było wesoło, o, bo nic strasznego się nie działo. Bezpiecznie to zrobiłem, ponieważ w nic nie mogłem uderzyć, jedynie w trzciny, w które mnie wegnał wiatr. Więc nikomu nic się nie stało, ani jachtowi, ani innym jachtom, których tutaj nie ma. A miejsce urokliwe jest. Tam wyżej są jakieś ruiny starego, nie wiem czego. Nie zamku może, ale jakiejś takiej trochę i twierdzy może. No dobra. Zanim odpłynę, to chciałem jeszcze sfilmować to miejsce, gdzie jestem. Tą zatoczkę, gdzie mnie wepchnęło w te trzciny, ale sobie ręcznie ustawiłem jachcik. Bardzo ładne miejsce. Jakbym nie był chory, to bym się pokąpał tutaj. Super woda jest. Nie jest zimna, no ale coś mi się z oskrzeli odrywa, nie będę ryzykował zanurzenia. Wyjść stąd muszę na silniku, nie dam inaczej rady. Jest tak płytko. Ster w wodzie, bez miecza. To i tak muszę przygrzać silnikiem, żeby nie zniosło mnie w te trzciny. Ech. No dobra, to zaraz wypływamy.